Ja tutaj właśnie do trenera powiedziałem, siatkówka to nie jest...
W poniedziałek piątego lutego w Urzędzie Miasta w Bielawie odbyło się spotkanie burmistrza z trenerami oraz juniorami DOFU Bielawianka Bester Bielawa. Dyskutowano o zdobytym przez siatkarzy tytule wicemistrzów Dolnego Śląska. Jest to pierwszy od dziesięciu lat medal zdobyty przez naszych zawodników w rozgrywkach juniorów.
Tytuł wicemistrza województwa jest naprawdę bardzo dużym osiągnięciem i też nobilitacją do dalszego wysiłku, do dalszych treningów, zarówno dla zawodników, jak i dla trenerów, dla organizatorów, bo nic większej satysfakcji nie daje niż sukces podopiecznych. Faktem, że do Bielawy też przyjeżdżają młodzi chłopcy z innych miejscowości i chcą tutaj trenować, rozwijać swoje pasje, pokazuje, że, że siatkówka w Bielawie ma się dobrze. A takie sukcesy jak właśnie teraz osiągnięty przez drużynę Bielawianki, no, pokazuje, że jest dobry sztab szkoleniowy, dobra baza sportowa, no i kolejne sukcesy, mam nadzieję, przed Bielawą.
Przez dziesięć lat nie było medalu w młodzieżowej siatkówce w Bielawie. dziesięć lat temu w sezonie dwa tysiące trzynastym czternastym było złoto. Niewiele brakowało do tego, żeby powtórzyć ten sukces. Trochę zabrakło, Gwardia pierwsza okazała się silniejsza, ale bardzo się cieszymy z tego, że zdobyliśmy ten srebrny medal i że możemy dalej rywalizować w Polsce z, no, z najlepszymi klubami z wszystkich województw.
Jest to dobry wynik, zwłaszcza z tego, że no nie jechaliśmy na te finały jako faworyci, no bo były przed nami dwie gwardie, które w rundzie zasadniczej no, były jednak niepokonanymi zespołami. Pokazaliśmy swoją siatkówkę i pokazaliśmy to, co potrafimy i udało się odnieść sukces, jakim jest wicemistrzostwo województwa dolnośląskiego.
W półfinale wygraliśmy z drużyną, która w sezonie zasadniczym dwa razy nas pokonała. I dla nich to było też wielką niespodzianką, a dla moich chłopaków to było takie trochę w uwierzenie, że mogą, że potrafią grać z najlepszymi, co później udowodnili w przegranym finale, ale grali naprawdę bardzo dobrą siatkówkę.
Była ciężka walka, no samo to, że z drugą gwardią sety były wyrównane, no później z walka o złoto też była wyrównana w pierwszych dwóch setach, no w trzecim już nam trochę odjechali, no ale walka była do ostatniej chwili, że tak powiem. W meczach pokazaliśmy kawał dobrej siatkówki, no i teraz tylko trzeba to powtórzyć na arenie ogólnopolskiej i pokazać to, co potrafimy i zakwalifikować się dalej niż ćwierćfinał Mistrzostw Polski.
Pewną zagrywkę, obrona, kontra i tak cały czas.
Dalej trenujemy i w czwartek wyjeżdżamy do Warszawy i tam pokażemy, co potrafimy.
Dawać, nic nie odpuszczamy. Bielawa! Nie jedziemy bez szans, także to naprawdę wydaje mi się, że, że chłopaki po tym, jak uwierzyli w siebie, yy, mamy jeden zespół w grupie tej sześciozespołowej, który zdecydowanie jest liderem, bo to jest zeszłoroczny srebrny medalista Mistrzostw Polski Metro Warszawa, ale pozostałe pięć zespołów z nami są bardzo wyrównane i każdy z każdym może wygrać.
Warto też przypomnieć o projekcie budowy demonstracyjnej hali wielofunkcyjnej. Wiele komentarzy się pojawia w internecie. Ten projekt cały czas jest projektem w gotowości do realizacji. Czekamy na uruchomienie programów z Unii Europejskiej, jak Krajowy Program Odbudowy, jak Fundusz Sprawiedliwej Transformacji, czy Fundusze Europejskie dla Dolnego Śląska. To są wielomiliardowe programy pomocowe.
Tam na obiekty demonstracyjne, na obiekty o podwyższonych parametrach energooszczędności, a ta hala w Bielawie takim obiektem ma być, będą możliwe dotacje nawet do osiemdziesięciu pięciu procent wartości. Przypomnę też, że gmina Bielawa przeprowadziła przetarg na budowę tej hali i okazało się, że wbrew wcześniejszym szacunkom, szacunkom, które były przeprowadzone przed wybuchem wojny w Ukrainie i one mówiły o kwocie do czterdziestu milionów, po przetargu okazało się, że najniższa z dziesięciu złożonych ofert to jest osiemdziesiąt milionów. No i w ślad za tym naszego miasta nie było stać na taką potężną inwestycję, stąd też czekamy na możliwość uzyskania, tak jak powiedziałem, osiemdziesięciu pięciu procent tej kwoty, czyli ponad sześćdziesięciu milionów, wówczas gmina podejmie się realizacji tego przedsięwzięcia. W tej chwili wiemy, że juniorzy udają się na ćwierćfinały Mistrzostw Polski, bo tak już to trzeba powiedzieć, do Warszawy, gdzie jest odpowiedni obiekt sportowy, który spełnia kryteria też właśnie funkcjonalności, kryteria techniczne. Bielawa na dziś takim obiektem nie dysponuje. Natomiast gdyby ta hala powstała, to po pierwsze widownia na tysiąc osób z pełnym zapleczem szatniowo-sanitarnym, ale też ta arena sportowa ma mieścić w poprzek trzy boiska do koszykówki, czyli w ślad za tym też i do siatkówki, więc równolegle można byłoby trzy mecze turniejowe rozgrywać, także z pewno, plus zaplecze hotelowe, gastronomiczne, więc tutaj już by można było nie ćwierćfinały Mistrzostw Polski, a nawet finały Mistrzostw Polski, czego życzę i chłopakom, i miastu.
Gratulujemy młodym siatkarzom i życzymy dalszych sukcesów.